Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części dotyczącej rękawka. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak wykończyć rękawek w taki sposób, żeby nie był on wykończony ściągaczem, tylko taki fantazyjny sposób, gdzie mamy tutaj taki otwór na palec. Także nie przedłużając, proszę o łapki w górę, o pisanie komentarzy pod filmikami, o zadawanie pytań i koniecznie subskrybujcie mój kanał. Zapraszam na film.
Rękaw mamy gotowy. Oczywiście nie mamy jeszcze tutaj <clears throat> tego wykończenia na dłoń. I jak to robimy? Tutaj mamy środek. Mi to wyznaczają tutaj te markery, ale to widać. Tutaj mamy środek, to jest tutaj w tym miejscu. I teraz tu odejmujemy te środkowe 5 oczek. Zakańczamy sobie w tradycyjny sposób, zakańczamy sobie 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. Jeżeli zakańczacie inną metodą oczka, to koniecznie sobie sprawdźcie, jak zakańcza się w ten sposób. Ja Wam zostawię link w opisie, ale również tutaj macie link właśnie do takiego zakańczania oczek. I teraz robimy same oczka prawe, tyle ile nam zostało. Ten pierwszy rządek jest dosyć trudno, ale za chwilę już będzie ok.
I teraz pamiętajcie, że znowu przechodzimy z pracy naokoło na pracę na płasko. Czyli znów bardzo uważamy, osoby, które mają problem, niech jeszcze raz przypatrzą się, jak ma wyglądać oczko, jak te oczka przerabiać. Zobaczcie, to oczko musi być po prostu tutaj, oczko musi wyglądać w taki sposób. Ono nie może wyglądać w taki sposób, tutaj nie może być skrzyżowane, tylko musi wyglądać w taki sposób. I tak robimy oczka. I teraz odwracamy robótkę i zakończymy teraz 3 oczka. Raz, dwa, trzy. I robię lewe oczka. Nasz rękawek wygląda w tej chwili w taki sposób. Tu jest na samym środku 5 oczek odjętych i potem odejmowane po 3 oczka. Następnie bierzemy szydełko i naokoło objedziemy sobie oczkami ścisłymi. Niektórzy te oczka nazywają oczkami ścisłymi, niektórzy półsłupkami. Nie będziemy się zastanawiać teraz, jak to się nazywa. Po prostu wkuwamy sobie w dzianinę, wyciągamy i wyciągamy. Wiem, że wiele z Was jest nieszydełkowych, no ale tutaj aż się prosi, żeby to wykończenie zrobić szydełkiem. Takie podstawy podstaw na szydełku znajdziecie na moim kanale. Jest cała playlista podstawy robienia na szydełku, czy coś w podobie. Także poszukajcie, jeżeli nie macie pojęcia w tym momencie, nie wiecie, jak robić na szydełku, to poszukajcie sobie u mnie na kanale i znajdziecie. Jeżeli nie będziecie mogli znaleźć, proszę do mnie pisać, a ja podam Wam wtedy link do danego filmiku. Obrabiamy naokoło.
I teraz dojechaliśmy już do końca tego okrążenia. Zakańczamy to okrążenie i teraz na samym czubku robimy 18 oczek łańcuszka i to będzie na palec. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Pamiętajcie, że te 18 oczek to jest u mnie 18 oczek. Nie wiadomo, ile jest w waszym przypadku. Także nie sugerujcie się tą liczbą też 18, bo może się okazać, że u was będzie zupełnie inna liczba tych oczek tutaj łańcuszka. I teraz ja proponuję cały rządek oczek rakowych. A jak robimy oczka rakowe, też znajdziecie na moim kanale. Tutaj Wam link podaję do oczek rakowych i link będzie również podany w opisie. I za chwileczkę Wam pokażę, jak to wyszło. Zakańczamy sobie tą nitkę.
No musimy tak pozakańczać, żeby było wiadomo. Ja sobie później igłą zakończę, żeby nam się to nie wypruło. I nasz rękawek wygląda w ten sposób. A jak wygląda na ręku, no to Wam już pokazywałam na początku filmiku, gdzie pokazywałam Wam ten drugi rękaw. Na dzisiaj kończę i do usłyszenia w kolejnym filmiku, gdzie będziemy obrabiać kaptur. Bye!